<clears throat> Czapkę zdejmę, będę chuj.
Daj mi to krzesło.
Cześć.
Cześć.
Dobry.
Dobra, to poproszę od pana tak. Dowód, prawo jazdy i wizytówkę.
O, proszę bardzo.
Słuchaj, byś poszedł do biura jego tego?
Co tego?
Dobry. Czy byś do biura jego poszedł opowiadać? O, dobra, nieważne.
No dobra.
Dobra, słuchaj, w tym miejscu pobierasz sobie jedzonko,
Proszę bardzo.
Dobra, sobie zapiszę. Pana momencik.
kanapkę i wodę.
Mu szefu? Taki miły z głosa.
Dobra. To zaczynamy. Jak się nazywa nasza firma?
Dobra. No kurczę, nie przygotowałem się chyba aż tak. Firma taksówkarska chyba.
No nie, Downtown Capco mamy nazwę swoją.
Dobry.
To kurczę sobie nie sprawdziłem na wizytówce.
Dobra. Niech pan się opisze w trzech słowach.
Siebie?
Tak.
Jestem, jakby to można powiedzieć, już emerytowanym wojskowym, który odsłuży swoje lata. Lubi spotykać się z ludźmi i kurczę jeździć sobie przy zachodzie słońca, bo wojna zniszczyła mi trochę psychę i muszę teraz się właśnie jeździć, spotykać z ludźmi, żeby wiadomo, wrócić do normalności. Wie pan jak to jest?
Dobra. Czy był pan kiedykolwiek karany?
No nie. Chyba że za... A nie, chyba nie. Kurczę, myślałem, że kiedyś szybko jechałem, ale chyba policja nie za...
Nie, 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 bez mandatów, nic takiego.
Aha. A, man... O, to radar mi zrobił kiedyś zdjęcie.
To
Ale uśmiechnąłem się.
wyroki.
A nie, to wyroku nie.
Poprawnie.
Dobra.
Myślałem, żebyś cofnął, ale jest dobrze.
Ile jest pan w stanie poświęcić czasu w skali dnia, tygodnia na jeżdżenie
Dobra. Kolejna rzecz, tak
Dnia?
taksówką?
zaraz tobie dam dostęp na aplikację.
Około 4 godzin globalnie.
Dobra.
Tak mniej więcej, bo wtedy
Czemu te drzwi są otwarte? Dobra.
Bo powiem panu wtedy ja z kamerką jeżdżę.
Więc w dziale poradnik
Przeszkadza to w panu firmie?
Z czym pan jeździ?
masz tam wzór plakietki, spoko.
Kamerką GoPro.
Nie, to nawet mamy jest wymagane, więc to nawet nie będzie przeszkadzać, tylko jeszcze
Na razie umiesz. O, na szkolenie jakoś sobie tylko to sama
Aha, to bo ja
lepiej.
podpisać.
właśnie tutaj kamerka GoPro i do serwerów wysyłam.
To już wszystko zrobione.
Wszystko jest na żywo.
Przyszedł Marek, po prostu
Bo prowadzę takie kanały właśnie na telefonie.
Dobrze.
Martinek.
Tak, umiesz?
Dobra.
Dobra, no to najważniejsze, masz te limity, 60% musi być, jak oddajesz pojazd, musi on być cały
Jaki jest pana stosunek do rzeczy martwych? Cześć. Cześć.
Powiem panu, że w swoim życiu rzeczy tyle już
naprawiony, może być uszkodzony i minimum 6% paliwa.
Jest.
martwych rzeczy widziałem, że...
I to wszystko, dobra.
Ale <laughs>
Mógłby się pan jakoś określić?
Jak coś, to pytaj łysego.
nie takie rzeczy martwe chodzi. Chodzi mi na przykład o taki marker, jak panu pożyczę, nie?
To znaczy... Mhm.
I sobie pójdę.
No.
Ja, Martinek.
Jak się pan będzie, no, w jakim stanie mi pan go odda?
Widziałeś aplikację miasta?
Jak oddam taki marker, znaczy pożyczę sobie taki marker, proszę pana, to jak będę go chciał użyć, to sobie białe rękawiczki nawet założę, bo ja szanuję ludzi i rzeczy ich.
Biorę paliwo i spierdalaj stąd. Dwa ciężar? No.
Dobrze, super. A jeżeli go pan zepsuje?
O kurczę, to przyjdę i kurde kupię dwa. Albo oddam pieniądze, że pan sobie kupi dwa ulubione, takie fajne.
Dobra.
Tak właśnie. Przepraszam, a mógłbym się napić wody, bo mi trochę zaschło w ustach.
Ej, chłopaki, muszę wam się pochwalić. Dostałem dziś ranga.
Mogę stuknąć szybko napoja, bo mi sucho w ustach.
Jasne, jasne.
Dziękuję. O, chlub. Mogę panu też dać, jak pan lubi.
Nie dziękuję, mam swoje.
To Sprite jest. Nie chce pan Sprite'a? Jeszcze szybko kanapeczkę, taką na jeden ząbek.
Nie dziękuję.
Bo mi, kurczę, koleżanka przygotowała, to mówię, zjem. Dobra.
Dobra.
Jestem gotowy.
Powiedzmy, że jeździ pan sobie na taksówce, nie?
Mhm.
Widzi pan na centrali zgłoszenie, że pana kolega zepsuł sobie samochód i potrzebuje naprawki.
Pieniądze.
Mhm.
Gdzie mu pan odpisze na to zgłoszenie?
To mówię, weź na radiu poproś o tego Majka.
Gdzie mu odpiszę? Na pewno na radiu się zgłoszę, że już kolego jadę pomóc.
A tamto? A co?
Dobrze, od razu powiem, że zgłoszenie przychodzi z numerem telefonu.
<laughs> A do Jamesa?
No tak, tak. A, z numerem telefonu. No to ja...
I może pan też odpisać na SMS-em.
Aha. Nie, bo pan mi
Radio.
A ja też budowlańcu, żeby mi tą restaurację.
tutaj nie powiedział, że numerek jest też tam przy zgłoszeniu. No dobrze, no to tak to mogę też mu SMS napisać.
Ja to już kartę.
Kolego, nie martw się, już pędzę. Jak chyba, oczywiście jak jestem wolny, bo jak mam już klienta, no to musi poczekać.
Tak, tak. Dlaczego akurat taksi?
Dlaczego akurat taksi? Myślę, że to jest jedyna praca, w której ja będę mógł rozmawiać z ludźmi. Tak, tu panu opowiadałem, ja po wojsku jestem, to muszę mieć kontakt z ludźmi, bo już za dużo rzeczy martwych, jak to pan usłyszał, widziałem. Więc myślę, że taksówkarz to jest odpowiednia praca dla starego wojskowego pana, czyli dla mnie.
Coś mi plakietka wypadła z kieszeni.
Po prostu lubię ludzi, no, po prostu lubię rozmawiać. Słyszy pan, że też z panem lubię rozmawiać. Aż czasami za dużo.
Żeby pan wiedział. Od jakiej rangi może pan jeździć we własnym prywatnym stroju taksówką?
We własnym... No chyba jak będę jakimś ekspertem już taksówkarskim.
Tak, bardzo dobrze.
Bo tak to chyba nie za bardzo.
Dobra. Wydaje mi się, że wszystko git.
Wszystko git?
Tak, to...
W porządku.
Tak. Dobra.
Właśnie, proszę pana, to będę jako praktykant, tak? Czy jak coś jakiś...
Jako stażysta.
A stażysta, dobrze.
Dobrze, pytanie. Posiada pan radio? CB radio pan posiada?
No nie posiadam. Jak wychodziłem z wojska, wszystko mi zajebali.
Dobra.
Wszystko.
A czy posiada pan, nie wiem, co najmniej 25 tysięcy? Tam chyba u nas można.
Nie, mam 20 na minusie, bo mi kurde żona chciała zabrać. Rozwodziłem się.
Dobra. To w takim razie ma pan 2 dni na to, żeby sobie tam zarobić na to radio. Tam u jednego z szefów może pan sobie kupić za 20 czy tam 25 tysięcy. Albo w Ammunition za 35. Dobra, zapraszam pana.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pan jeszcze poczeka, bo to już muszę się panem zająć.
Aha, przepraszam.
<laughs> Czy jest szef? Już uciekł gdzieś. Prawdopodobnie gdzieś uciekł. To on sobie poczeka tutaj.
Dobra, tu przed drzwiami? Tam w środku.
A, i pan sobie zmieni tego napis ten stażysta na ten, na zielony powinien być.
O, proszę pana. Pięknie. I panu się podoba teraz moja plakietka.